Witam, witam, dzień dobry, niech nas na śniadanie nie zjedzą bobry. Z tej strony R P G Nerdo, a to jest kolejny odcinek z gry Celeste. Ostatnim razem przebyliśmy przez stare opuszczone miasto. No i teraz jesteśmy w pobliżu jakiegoś zamku. Truskawki zaimponują twoim przyjaciołom, ale to wszystko. Zbieraj je, jeżeli chcesz tylko. No ja lubię je zbierać, bo to zawsze jakieś wyzwanie w tej grze. Dziwnie się krajobraz zmienił. No i zaczynamy szukanie sekretów. Hmm. Pójdźmy sobie na prawo. A, nie pójdziemy. No dobra. Niech będzie i tak. Hmm. Tego nie zbiorę na pewno. Tu jest ukryte przejście. Hmm. O, piękny skok. Zaczepisty. No nic. Czekajcie, jak to trzeba było zrobić? A, w ten sposób. Hmm. Szukam jednocześnie sekretów, ale... Oj, piękny skok. Normalnie mistrzostwo świata. Tam coś jest. Ja to będę musiał zebrać. O. Niedobrze. Ktoś się wyłamał. Jak widzieliście. Nie będę wam spoilował kto, bo... Nie no, może sami widzieliście to, ale... Hmm. A teraz możemy przez te bloki skakać i do tego jeszcze mamy doskok kolejny dostępny, więc całkiem fajna rzecz. Hmm. Teraz to musimy się dostać tam na dół jakoś.
O. No i mamy ukryty pokój. Jak widzicie. Hmm. Żeby stąd się wydostać... A, tutaj, dobra. Nie, co ja zrobiłem? Wystarczyło tylko się ścianę chwycić. No, ale ja nie myślę. Hmm. Nie. Ech. Zapomniałem, że to też się dzieje. Oj. Tutaj chyba jest sekret. No. Tak coś myślałem. Ale nie byłem pewien. O, tą zagadkę też pamiętam. Nie jest jakoś nie wiadomo jaka, ale trochę pomyślunku wymaga. O! Jeżeli się zrobi wszystko prawidłowo, to właśnie powstaje nam truskawka. Tutaj też coś mamy, ale... O! Hmm, tutaj mamy coś ukrytego. O! Nie możemy? Dobra, musimy się wrócić. Dobra. No, o co tu chodzi? Chwila. A, o ten zegar, co nie chodzi. To nie było takie trudne. Hmm. A w tej grze jest sporo ukrytych przejść, przez co szukanie tych jagód, to znaczy truskawek, to jest zabawa. I to całkiem fajna. Dopóki się jej nie sknoci nie wiadomo ile razy. No nie, ta gra nie jest jakoś nie wiadomo jak frustrująca. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale jakoś nawet jak się zginie, to nie ma takiego problemu. Zobaczmy, czy nie przegapiliśmy czegoś jeszcze. Bo jestem pewien, że coś gdzieś tu było.
Hmm. A, to jest e, taśma. Ono odblokowuje B-side, ale... Ale tak szczerze mówiąc to... Nie wiem, do czego on służy. O, nie. O, nie. Kurczę, za bardzo skąpy jestem z moim doskakiwaniem. O. Nie chcę sobie wyobrażać, co będzie, jak będziemy musieli je zdobywać później. Znaczy, nie, nie musimy teoretycznie, no ale... No ale warto. Mm. Tu jest coś ukrytego? Chyba nie. Mm. Nie, chyba. Dobra. To idziemy na górę. Pamiętacie, tam wcześniej nie mieliśmy dostępu. Przez to, że te prostokąty były nieaktywne. A teraz są, więc... Pójdziemy sobie najpierw tutaj. Dobra. O co tu biega? Nie ten przycisk. O! Ładnie. Nie wygląda, jakby tu było jakieś ukryte przejście, więc... Raczej nie ma. Idziemy na górę. Hmm. Dobra. Nie ma tu żadnej zagadki. O, i muzyka ścichła. Dobra. O, to to dziadostwo, co wyszło. Nerdon, skarbie, zwolnij.
<clears throat> Kto to powiedział? O, ja jestem po prostu zaniepokojony obserwatorem. No, a wyglądasz trochę wrogo jak na obserwatora. Czy ty jesteś mną? Jestem częścią ciebie. Dlaczego część mnie miałaby wyglądać tak... tak strasznie? Tak po prostu wyglądam, okej? Daj spokój. Wybacz, nie, nie chciałem, nie chciałem, yy, zapomnij. Nie mogę powiedzieć ci, jaki, jaką ulgą jest wydostać się z twojej głowy, ale słuchaj. Jestem z... Martwię się o nas. Potrzebuję hobby, ale to... Wiem, że brzmi szalenie, ale muszę wspiąć się na tą górę. Ty jesteś wieloma rzeczami yy, w skarbie, ale na pewno nie, nie alpinistką, czy alpinistą. Kto powiedział, że nie mogę? Wiem, że to nie jest twoja silna strona, ale bądź chociaż raz rozsądny. Nie masz pojęcia, w co się pakujesz. Nie poradzisz sobie. Dlatego właśnie muszę to zrobić. Czy ty jesteś słabą częścią mnie, czy leniwą? Jestem pragmatyczną i próbuję być dyplomatyczny. Chodźmy do domu. Razem. O kurde, dobra, dobra. Odwal się. Teraz chyba musimy uciekać po prostu. O, się roztrzaskałem. No i teraz jak ona nas dotknie, czy on w sumie, to nas zabije. No ale... O! Trzeba uważać, żeby się nie zderzyć. Bo ona nam pysk roztrzaska. O! To tak się to zdobywało, dobra. Tak coś... Tak się zastanawiałem, jak to zdobyć. A co szczęście, on tylko powtarza nasze ruchy. Więc... Jeżeli będziemy ostrożni, to się w nas nie właduje. Swoim ubermocą. Um. Dobra, dobra, zostaw. Zostaw mnie. Oczywiście potrafi też się klonować na więcej miejsc, więc... Um. Czekajcie, muszę to ograć, dziadostwo.
Odczep się. O, nie, zrąbałem to. Tam się chyba nie da dostać, to nie da się. Dobra. Muszę to zrobić tak, żeby zachować mój doskok i jednocześnie złapać tą truskawkę nieszczęsną. No ale coś mi mówi, że się pozabijam tu trochę, a wcześniej jakoś mi to poszło. Prawie było. Za daleko poleciałem. Ale uwielbiam muzykę w tej grze. Jest zarąbista. Aha. Dobra, dobra, dobra. Musimy uciekać jak najszybciej, żeby nas nie, nie dotknął, bo to po prostu boli. I się rozbiłem. Mm. Żadnego pośpiechu. Hmm. Nie. Dobra, chciałem... Niezdecydowanie mnie zniszczyło. Na szczęście mamy tu nieskończoną liczbę żyć, więc... Czekajmy, aż te dziadostwa łaskawie przejdą. No. O. I co, i tak sobie znikniesz? No dzięki. Może to jest jakieś ukryte przejście czy coś? Chyba nie. No chyba mamy ją z głowy na ten, na tę chwilę. Znaczy jego w sumie, bo to jest nasze odbicie.
O! Zaraz, tu jest coś, coś na dole. Zobaczymy. O, truskawka. No nic. Zobaczmy, co tu jest. Zapewne truskawka. O! Ten sam błąd, co wcześniej. Dobra. I co dalej? Nic nie ma. Hmm. Dobra. Chyba się nam udało wygrać, ale... Halo? Nerdon? Dzwonisz z telefonu? Ta. Nie, czekaj. Ty mnie zadzwoni... do mnie zadzwoniłeś. O czym ty mówisz? Nieważne, mam kłopoty. Jestem ścigany przez kogoś. Nie rozumiem, co się dzieje, ale wiem, że jestem w niebezpieczeństwie. Czuję to. Nerdon, ty dzwonisz do mnie tylko, kiedy panikujesz w środku nocy. Nie musisz jakichś e, durnych historii tworzyć, żeby zdobyć mojej tej uwagi. Nie, nie wymyślam sobie. Ty zawsze to robisz. Sz, jest okej, uspokój się. Wybacz, kochanie. Rozmawiaj ze mną. Wspinam się po jakiejś górze Celeste. Znalazłem to stare lustro, ono się rozwaliło. Jakaś część mnie uciekła i... Śnię, nie? Nerdon, oczywiście, że śnisz. Nie rozmawiałem z tobą w... przez miesiące, dlaczego miałbym teraz? Ach, czemu nawet się wspinam po tej głupiej górze? Zastanawiam się też. Czas się poddać i iść do domu. O kurde. Hm. No ale przynajmniej to był sen tylko. Hmm.
Hmm. I w którym kierunku pójść teraz? Tu jest Tio. Właśnie, co on tu robi? Hmm. Hej, Nerdon, dałeś radę. Wspinanie się tutaj było trudno, ale opłacało się. Popatrz na te ruiny. Zdołem, zrobiłem tyle wspaniałych zdjęć. Chcesz zobaczyć? O, pewnie. Tio, to są wspaniałe. Może w końcu trafię, więc zdobędę tysiąc podążających z tymi. O, i musimy oficjalnie uczcić tą okazję. Zrób ze mną selfie. E, nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł teraz. O, to jest łatwe. Dawaj. <laughs> Wybacz. Nie martw się, nie umieszczę tego. Nie, w porządku. Możesz umieścić. Po prostu nie jestem fotogeniczny. Nerdon, nie bądź taki... Taki, o, taki surowy na sobie, czy coś takiego. Nikt nie wygląda dobrze bez filtru. <laughs> Zwyczajny, ale zrafinowany. Co sprawiło, że chciałeś spróbować fotografii? Mój dziadek to lubił. Podobno był jakimś... Był po części sławny w świecie fotografii. Nie wiem, czy będę aż tak dobry, ale... Ale jest miło być blisko niego. Więc jesteś zdeterminowany, żeby wspiąć się przez, na całą górę? Tak, powiedziałem sobie, że, żebym to zrobił. Mam dość łamania obietnic. Hmm. Życiowe cele. Rozumiem to. Wątpię, że dam radę do, dotrzeć na sam szczyt tak jak ty, ale nie będę jeszcze zawracać. Zdobywasz jakieś dane tutaj? Nie mam smartfona. Nerdon, nie wiem jak to na to odpowiedzieć. Nie każdy musi nosić telefon, Tio. Dobra, widzę, że tu się nic nie zrobi. Ale fajne takie gwieździste niebo w tle.
Ty, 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 ty. Podłoga to lawa. Challenge. No dobra. Mm. Muszę zobaczyć. A, dobra. No. A jest tam coś wyżej? O, i się zabiłem po drodze. Dobra, jeszcze raz. Nie ma nic. I trudno. A truskawka jest? Jest. Hmm. O, telefonia. Hmm. Halo? Cześć, mamo. Nerdon, co za miła niespodzianka. Jak twoja wycieczka? Jest w porządku, jestem e, trochę przeciążony. O nie, masz kolejny atak paniki? Skup się na oddychaniu, kochanie. Jestem tutaj. Co się dzieje? <clears throat> Mm, atak paniki? No nie, ale... Zabójcza część siebie? Już tak. siedemnaście na osiemnaście. O! To tylko jedną truskawkę przegapiliśmy. Nie mam pojęcia gdzie, ale... Dobra. Myślę, że to tyle będzie na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mm. Przepraszam za to, że mój głos taki cichy był poprzednio, ale nie wiedziałem, że gra będzie miała tak głośną muzykę. No ale trudno. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego razu. Cześć.